Alhamdulillah, salatu wassalamu ala ali rasulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Witam Was z surą Al-Haszr, zgromadzenie, zebranie czy zbiórka. Kwestia, kwestia przetłumaczenia tak naprawdę. Zanim przejdziemy do tej sury, to jest taka sura z kontekstem, czyli znowu nie możemy jej w pełni zrozumieć i docenić, dopóki nie zrozumiemy, czemu ona była objawiona. A mianowicie odnosi się to do czwartego roku Hidżry, kiedy prorok sallallahu alaihi wasallam odwiedział, odwiedził plemię Al-Nadir. Jedno z, wiele ple, jedno z wielu plemion tak naprawdę w Medinie, które zawarły z prorokiem sallallahu alaihi wasallam przymierze o bezpieczeństwie, o tym, że nie będą się atakować. I dlaczego prorok sallallahu alaihi wasallam wylądował w miejscu dość oblężonym zresztą plemienia Al-Nadir? Dlatego, że te plemiona zaczęły łamać, łamać przysięgi, łamać, łamać te obietnice. Jedną z takich historii było, kiedy kobieta
Can you do like this?
jednym, jedną z takich historii było, to, kiedy jedno z takich plemion właśnie um, um, naraziło się na, na, na gejra um, muzułmańskie, czyli na dumę muzułmańską, a mianowicie um, pewne, pewnego razu kobieta udała się do takiego plemienia w Medinie, żeby dokonać transakcji biznesowej. Więc subhanallah, zobacz, subhanallah, zobaczcie, że poszła nie dość, że sama, to jeszcze była kobietą, kobietą biznesu. Więc wybrała się na, do miejsca, do miejsca targu, do miejsca biznesowego, tak? I jeden z dwóch, tak naprawdę dwóch, dwóch Benu Israel, dwóch Żydów, zaczęło się wyśmiewać z tej kobiety do tego stopnia, że zamknęli jej ubrania w drzwiach i kiedy ona wstała, te ubrania się po prostu z niej podarły i zawstydzili jej na takim jednym z najniższych po prostu poziom, poziomów. I gejra z jednych muzułmanów, którzy zauważyli to upokorzenie tej kobiety, się odezwało i zaczął, zaczął on z nimi walczyć do tego stopnia, że całe reszty plemienia zaczęło walczyć właśnie z tym muzułmanem i, i go zabili. Następnie, następnie między, mniej więcej w tym samym czasie siedemdziesięciu Dai wyruszyło w inne, inne miejsce w inne miejsce tego obszaru Mediny, tak? I zostało zabitych. I jedna osoba, która została, Amir, zabił dwóch z tych oprawców, a, a okazało się, że, że to nie byli oprawcy, że to byli niewinni mężczyźni, więc wrócił do proroka sallallahu alaihi wasallam i zapytał się, jak rozwiązać tę sytuację. No i okazało się, że według właśnie tych, u, tych układów plemiennych, tych umów należała im się, należała im się odpłata, tak? Więc prorok sallallahu alaihi wasallam udał się do, do właśnie tego plemienia Al-Nadir, który obiecał prorokowi sallallahu alaihi wasallam, że pomoże mu z tą opłatą, kazał mu poczekać. Więc prorok sallallahu alaihi wasallam razem z Abu Bakar, z Umarem siedzieli po prostu i czekali na, na, na tą darowiznę. Kiedy prorok sallallahu alaihi wasallam dostał objawienie, że i to plemię knuje przeciwko nim, bo umówiło się, że jedna z, jedna z osób zrzuci i, to, i jego imię było Amir ibn Jihash. Dlaczego to imię jest ważne, zaraz powiem. Że jedna z tych osób, to on właśnie zawolontariował, żeby zrzucić kamień z dachu na proroka sallallahu alaihi wasallam. Bo po prostu e, plemię Al-Nadir stwierdziło, że nie będzie lepszej, lepszej okazji, żeby pozbyć się proroka sallallahu alaihi wasallam. Więc prorok sallallahu alaihi wasallam dostał objawienie i przeprosił Abu Bakar i Umar na chwilę, powiedział, że zaraz wróci. I nie było go chwili i wrócił z, z armią, z armią, która dała Al-Nadir, plemieniu Al-Nadir, niektóre, niektóre przekazy mówią trzy dni, niektóre przekazy mówią dziesięć dni na to, żeby ewakuować się z, z ich fortecy. Ta forteca była bardzo wysoka. Oni zbudowali wkoło siebie dość wysoki mur i bardzo, bardzo mądrze zbudowali ten mur, tak bardzo strategicznie, dlatego że jednocześnie obsadzili, obsadzili przed murem dość, dość znaczącą powierzchnię palmami, czyli te palmy rosły jedna na drugiej, jedna w drugiej tak naprawdę. I do tego jeszcze mieli wysoki, nie, nieprzepenetrowalny mur, więc, więc Al-Nadir dostał trzy do dziesięciu dni na to, żeby się ewakuować. Armia proroka sallallahu alaihi wasallam była gotowa do walki z, tak, z, tego, z tego względu, że te plemienia po prostu żydowskie zaczęły łamać, e, łamać umowę, tak, wykazywać się hipokryzją i prorok sallallahu alaihi wasallam miał prawo, dostał, dostał pozwolenie od, od Allah subhanahu wa ta'ala, żeby złamać to przymierze. dwadzieścia sześć dni trwało to oblężenie i prorok sallallahu alaihi wasallam, to jest dość ważne, prorok sallallahu alaihi wasallam kazał swoim, swoim współtowarzyszom tej walki, tego oblężenia, a w ten sposób, ściąć drzewa. Więc to było wyjątek, wyjątek z reguły. Są takie wyjątki z, z reguły w naszej religii i jedną z nich jest to, że, żeby, że, że można złamać pewne zasady, jeżeli one zabezpieczą nam nie bezpieczeństwo wręcz, ale też um, um, dzięki temu nie dojdzie do większej tragedii, tak? Więc to jest jedna z takich właśnie zasad w szaria i tą, i tą zasadę prorok sallallahu alaihi wasallam wykorzystał w tym momencie. Natomiast Al-Nadir znali prawo szaria już dość dobrze w tamtym momencie i sami powiedzieli prorokowi, no jak możesz łamać własne szaria, tak? Więc zaczęli używać intelektualnych, intelektualnego sposobu po to, żeby podważyć autorytet proroka sallallahu alaihi wasallam i stworzyć prawdopodobnie podział w, w rękach, w rękach muzułmanów. Natomiast tak się nie stało. Całe plemię Al-Nadir własnowolnie, bez walki opuściło swoje domy. Pozwolono im wziąć to, co ich ręce unoszą, uniosły, więc wzięły ze sobą, wzięli ze sobą i konie, i wielbłądy, i cały swój dorobek, i zniszczyli domy, własnoręcznie zniszczyli <laughs> własne domy. Tacy byli żałośni i opuścili, i opuścili swoje miejsce bez walki. Tylko i wyłącznie na podstawie tego, że muzułmanie ścinali drzewa. Naprawdę tylko i wyłącznie z tego <laughs> powodu nie. Jest tam jeszcze jeden bardzo ciekawy, psychologicznie szczególnie, powód, o którym dowiemy się właśnie z tej sury. Więc bismillahirrahmanirrahim. Zobaczmy, jaki to był powód. Wysławia Boga to, co jest w niebiosach i to, co jest na ziemi. Niech On jest, On jest potężny, mądry. On jest tym, który wypędził z domu z tych spośród ludzi księgi, którzy nie uwierzyli, na pierwsze zebranie, znaczy oblężenie. Wy nie myśleliście, że oni odejdą, a oni myśleli, że ich twierdze obronią ich przed Bogiem. Lecz przyszedł do nich Bóg ze strony, z której oni się go nie spodziewali, i rzucił w ich serca przerażenie. Niszczą oni swoje domy swoimi rękami i rękami wiernych. Bierzcie więc siebie z tego pouczenie o ludzie, którzy posiadacie jasne spojrzenie. Subhanallah, zaznaczę to. Lecz przyszedł do nich Bóg ze strony, z której oni się go nie spodziewali, i rzucił w ich serca przerażenie.
I niszczą swoimi domy, swoje domy własnymi rękami. Tak było. Oni po prostu mieli podszepty aniołów. Każdy z nich, muzułmanie idą, muzułmanie idą, zniszczą was, zniszczą was, zabiją was. I, i z tego strachu, i z tego strachu opuścili swoje domy. Na poziomie wiary widzimy, jaka jest różnica między tamtego rodzaju Benu Israil a tamtego rodzaju muzułmanów, a mianowicie oni się nie bali stracić życia tego doczesnego, bo wierzyli i żyli wizją życia doczesnego, więc dla nich śmierć nie, nie była stratą, a właściwie w tych warunkach była, w tych sytuacji była dla nich zyskiem. Natomiast ci, którzy są hipokrytami w religii, oni w ten sposób nie mierzą swojego bezpieczeństwa i swojego, e, swojego dorobku duchowego, tak? E, dlatego, dlate, dlatego też oni w momencie, kiedy Bóg wrzucił w ich serce strach, lęk, a każdy, zwróćcie uwagę, takie uczucia przeżywa, w takich sytuacjach życiowych jest, szczególnie jeżeli chodzi o nasze dzieci, tak, o nasze bezpieczeństwo, o nasze finanse, o nasze zdrowie. Każdy w tej sytuacji będzie. Tylko czy my się uczymy z Koranu? Czy my się uczymy właśnie z tej historii? Po to ta historia jest, żeby nam uświadomić, że te emocje nie tylko i wyłącznie są e, odpowiedzią na, dajmy na to, polityczno-ekonomiczne lub zdrowotne warunki naszego życia, ale również dlatego, że Bóg, Allah subhanahu wa ta'ala, trzyma twoje serce w swoich rękach i pozwala ci na te emocje. Pozwala ci, żebyś nauczył się z tych emocji. Pozwala, żeby te, nau- te emocje dały ci wyraźnie znać, e, sprowadziły cię wręcz na kolanach i dały ci wyraźnie znać, e, e, na czym polegają twoje wartości w życiu. To jest ten moment, kiedy my przechodzimy przez tego rodzaju trwogi, jest momentem, który powinien nas zaprosić do tafakur, do głębokiej kontemplacji, do spojrzenia w lustro i zadania sobie pytania, w jaki sposób ja żyję, po co ja żyję i dla kogo ja żyję. Gdyby Bóg nie przepisał im wysiedlenia, to ukarałby ich na tym świecie, aż w życiu ostatecznym czeka ich kara ognia. Stało się tak dlatego, że oni sprzeciwili się Bogu i Jego posłańcowi. A kto sprzeciwia się Bogu, to zaprawdę Bóg jest straszny w karaniu. Wszelkie drzewo palmowe, które ścięte było, e, chcieliście, albo które pozostawiliście stojącym na jego korzeniach, ścięliście lub pozostawiliście za zezwoleniem Boga, on, aby on mógł ukryć hańbą bezbożnych. Czyli tutaj jest wytłumaczenie, że te odejście od zasady, ta, to odchylenie się od szaria jest z dekretu Boga, Allah subhanahu wa ta'ala, i nie ma, nie było grzechu na żadnym z sahabi, którzy, którzy ścinali te drzewa. A dlaczego tak mówię? Bo niektórzy z nich przyszli do proroka sallallahu alaihi wasallam i zapytali się, czy oni wylądują w piekle, dlatego że być może ścieli za dużo palm.
Bóg dał swojemu posłańcowi od nich taką zdobycz wojenną, a nie przybywaliście pędzić ani koni, ani wielbłądów. Bóg daje władzę swoim posłańcom nad kim chce. Bóg jest nad każdą rzeczą wszechwładny. To, co dał Bóg swojemu posłańcowi jako zdobycz od mieszkańców miasta, to należy do Boga i Jego posłańca, do bliskich krewnych i do sierot, do biedaków i do, podróżni, i do podróżnego. Tak, żeby to nie przechodziło kolejno do bogatych spośród was. A to, co wam staje, a co wam daje posłaniec, to bierzcie, a czego wam zakazał, od tego się powstrzymajcie. I bójcie się Boga, zaprawdę Bóg jest straszny w karaniu. To jest dla biednych muhadżiri, muhadżirów, którzy zostali wypędzeni ze swoich domostw i którzy zostali pozbawieni swoich majątków, gdy, gdy poszukiwali łaski i, zdobywa, i zadowolenia Boga i starali się pomóc Bogu i Jego posłańcowi, oni są naprawdę szczerzy. Więc to jest wyraźne wychwalanie kogo? Wychwalanie Ansar, ludzi, którzy w Medinie przyjęli do własnych domów kogo? Emigrantów. Emigrantów z Mekki. Zobaczcie, jaka wygląda teraz sytuacja polityczna, bo wszyscy powtarzają to samo. Jeżeli chodzi o emigrantów, to jest jedno z największych zagrożeń ekonomicznych, ekonomicznych według propagandy politycznej, tak? Krajów, bo mówi się, że przyjadą, zabiorą wszystkie pieniądze, zabiorą wszystkie prace, tak? Przyniosą zniszczenie i, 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 i z, będą wprowadzili, wprowadzać będą kontrybucje do podnoszenia się przemocy na poziomie krajowej. Natomiast nie było niczym, natomiast Mekańczycy, Mekańczycy nie doświadczyli niczego z tego rodzaju w Medinie. Subhanallah, Medina ich przyjęła z otwartymi rękami. Do tego stopnia, że jest hadis, który mówi o proroku sallallahu alaihi wasallam, który zachęcał Ansarów, żeby przyjęli do siebie muhadżirinów, muhadżirinów i zapytali się, kto przyjmie tego, tego mężczyznę. I subhanallah, jeden, jeden z braci Ansar zgodził się na to. Poszedł do domu i jego żona powiedziała, ale słuchaj, my nie mamy nic do jedzenia, mamy troszkę tylko dla naszych dzieci. Więc on powiedział, subhanallah, połóż dzieci, z, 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 zgaś troszkę światło, przyciemń światło, z, y, gotuj tak, żeby zasnęły głodne, a my damy to, co jest w domu do naszego gościa i będziemy udawać, że jemy, a nic nie będziemy jeść, to i jego nakarmimy. I subhanallah, następnego dnia Bóg subhanallah objawił właśnie w Koranie pochwałę dla takiego postępowania, dla, dla niego i dla niej, no i dla, dla ich dzieci, subhanallah, co za błogosławieństwo. Więc to, więc to nie tylko jest tak, że w, Wielc, wielkie osobowości są wspomniane w Koranie, wręcz przeciwnie, wielkie, wielkie czyny, wielkie czyny małych ludzi o wielkim sercu i głębokiej wierze są wspominane w Koranie. I tutaj jeszcze ta sura podkreśla, jak są dzielone łupy wojenne między, między plemieniem muzułmańskim wtedy, tak? Jedna piąta, czyli dwadzieścia procent powiedziane jest dla Allah subhanahu dla, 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 dla Allah i jego wysłannika, sallallahu alaihi wasallam. Dla, co to znaczy? To znaczy, że prorok sallallahu miał prawo do tego, natomiast zazwyczaj y, rozdawał to z korzyścią dla społeczności muzułmańskiej, budowa meczetu, szkół, przedsięwzięć, jakiekolwiek inne cele publiczne, ale też i krewni, w szczególności Benu Hashim i Benu Mutalib, którzy nie mogą przyjmować jałmużny. Prorok też i jego rodzina nie mogli przyjmować zakatu. Dla sierot, czyli dla tim, dla muskin, dla biednych, osoby w bardzo trudnej sytuacji materialnej i dla podróżnych w potrzebie Ibn Sabil, czyli ludzi, którzy pozostawali, pozostali odcięci od swoich środków transportu lub finansów podczas podróży. Natomiast osiemdziesiąt procent, czyli cztery piąte tej, um, tych łupów wojennych było dla żołnierzy, dla kawalerzystów i dla kawalerzystów i dla pieszych żołnierzy, bez względu na to, jak, jakie oni mieli udziały i bez względu na to, czy byli bogaci, czy biedni. No, czyli ta ganima, te łupy zdobyte w walce są bardzo wyraźnie podzielone w szaryi. Natomiast ta sytuacja była inna. W tej sytuacji prorok sallallahu alaihi wasallam powiedział tak: wy nie walczyliście, być może zastraszyliście, ale nie walczyliście, więc w tej sytuacji znowu mamy co? Odejście od reguły. Sytuacja będzie inna, podzielimy to zupełnie inaczej, wam się nic nie należy, nic nie dostaniecie z tego tytułu, natomiast e, hmm, chyba dwóch ansarów, tak, dostało, dostało z tego tytułu wynagrodzenie i, i reszta należała do muhadżirinów, czyli tych, którzy przyszli z, z Mekki za prorokiem sallallahu alaihi wasallam, zostawili wszystko za sobą w domu. Dlaczego tak się stało? Dlaczego y, y, było takie odejście, już wytłumaczyłam od zasady. Natomiast ważne jest to, żeby podkreślić, że w tej surze, jeżeli się w nią wgłębimy, a natomiast nie mamy na to czasu, szkoda, ale gdybyśmy się to wgłębili, jeżeli będziemy studiować, jeżeli chcecie studiować fikh właśnie biznesu i fikh finansowy w islamie, to zrozumiecie, że, że bogactwo nigdy nie, nie należało tylko i wyłącznie do bogatych, wręcz przeciwnie, musiało robić cyrkulację między wszystkimi, szczególnie między biednymi, biednymi reprezentacjami społeczności.
A ci, którzy się umocnili w swoim domu i w swojej wierze przed nimi, miłują tych, którzy do nich wywędrowali i nie znajdują w nich sercach żadnego pożądania dla tego, co tamtym zostało dane. Oni dają im pierwszeństwo, nawet gdyby bieda była ich udziałem. A ten, kto, kto się urodzi przed skąpstwem własnej duszy, podkreślam, a ten, kto się uchroni przed skąpstwem własnej duszy, będzie szczęśliwy. Czyli czarno na białym każdy z nas ma predyspozycję do chorób serca, a skąpstwo jest chorobą serca i zastanówcie się, jak często my jesteśmy skąpi na jedzenie, nie tylko na pieniądze, na, na sławę, na reputację i tak dalej, i tak dalej. Zastanówcie się nad tym, bo tutaj Bóg mówi, że nikt od tego nie jest wolny. A ci, którzy przyszli po nich, mówią: Panie nasz, przebacz nam i naszym braciom, którzy nas wyprzedzili w wierze i nie umieszczaj w naszych sercach urazy do tych, którzy uwierzyli. Panie nasz, Ty zaprawdę jesteś dobrotliwy, litościwy. Czyż nie widziałeś obłudników mówiących o swoich braci spośród ludu księgi, którzy wierzyli: jeśli zostaniecie wypędzeni, to my z pewnością pójdziemy z wami i nie usłuchamy nikogo, nigdy nikogo przeciwko wam, a jeśli będą przeciw wam walczyć, to my z pewnością wam pomożemy. Bóg jest świadkiem, że oni są kłamcami. Jeśli tamci będą wypędzeni, to oni nie pójdą razem z nimi, a jeśli tamci będą zwalczeni, to oni przyjmą im, to oni przyjdą im z pomocą, a jeśli im nawet pomogą, to wnet odwrócą się na plecach, palcach i tamci nie będą mieli pomocy. Więc subhanallah, przeczytajcie to sobie w swoim czasie, to po prostu podsumowując oznacza to, że Benu Israel, mimo tego, że wyglądają na to, że są silni w swojej wierze i że są razem, tak naprawdę są bardziej podzieleni niż nam się wydaje. Wy przecież wzbudzacie więcej strachu w nich, w ich duszach, aniżeli sam Bóg, podkreślam. To jest ważne. Bardzo często nie zdajemy sobie sprawy, jak nas spostrzeg- jak nas postrzegają ludzie. Tak, ja wiem, że po dziewiątym jedenastym, tak, po wieżach w Twin Tower, my mamy reputację terrorystów. To się zmieniło. Powoli się zmieniło. W tym momencie rezystenc, ruch rezystencyjny w, w Palestynie kompletnie poprzewracał do góry nogami narrację i, i to, jak się przedstawia nas jako muzułmanów. W tę historię się już nie wierzy. Natomiast jeżeli się ktoś zinteresuje historią, to zrozumie, o co tutaj chodzi w tym, w tym, w tym zdaniu. My jako, jako kalifat zawsze byliśmy pod oblężeniem, zawsze byliśmy Zawsze byliśmy zagrożeniem dla tak zwanego Zachodu, tak zwanej Europy. Dlaczego? Właśnie z tego powodu. Bo mamy swoją gajrę, bo mamy swoje morały, etyczności, bo mamy swoje prawo nie tylko ekonomiczne, ale też religijne, które jest odmienne, zawsze będzie odmienne od innych, ale ono wzbudza strach w innych ludziach. I ten strach w innych ludziach nie jest, zwróćcie uwagę, co było na samym początku, nie jest tylko wyłącznie od tego, że na przykład my podążamy za religią, ale też od Boga, od Allah subhanahu wa ta'ala. To On jest władcą ich dusz, każdego z naszej duszy. Ponieważ to są ludzie, którzy nie pojmują. Bardzo proszę. Jeżeli kiedykolwiek zastanawiacie się po szahadzie, dlaczego ludzie was szykanują, nie lubią, nienawidzą wręcz, to właśnie z tego powodu. Oni nie będą walczyć z wami, wszyscy razem jedynie w miastach ufortykowanych albo poza, spoza murów. Ich waleczność jest wielka, kiedy są między sobą, a ty myślisz, że oni są <laughs> razem, lecz ich serca są podzielone. Bardzo proszę. Tak jest dlatego, że oni są ludem, który nie rozumie. Czyli im wiedza jest od Allah subhanahu wa ta'ala, jest wielkim błogosławieństwem. Są, są dzięki temu oczywiście konsekwencje, natomiast to jest wyzwolenie z czego? Z braku zrozumienia, z zatwardzałego serca i z hipokryzji. Oni są podobni do tych, którzy na krótko przed nimi zako- zakosztowali złych skutków swojego potępienia. Dla nich kara będzie bolesna. Oni są podobni do szatana, kiedy mówi do człowieka: bądź niewierny. A kiedy jest niewierny, oni mówią: ja się ciebie wyrzekam, zaprawdę boję się Boga, Panów światów. I ich ostateczny koniec będzie taki, iż obydwaj znajdą się w ogniu, w którym będą przebywać na wieki. Oto jest zapłata dla niesprawiedliwych. Subhanallah, tu mi się takie przypomina takie środowisko nastoletnie, tak, jak się jest w, w liceum, tak, albo w technikum i, i te grupy społeczne, tak, tylko i wyłącznie podpuszczają e, indywidualności po to, żeby się z nich wyśmiać. Nie, nie, nie jestem twoim przyjacielem, tak tylko udawałem. E, I na takiej samej beznadziejnej zasadzie działa szatan i hipokryzja. O wy, którzy wierzycie, bójcie się Boga i niech każda dusza patrzy na to, co przygotowała na jutro. I bójcie się Boga, zaprawdę Bóg jest w pełni świadomy tego, co wy czynicie. Nie bądźcie tak jak ci, którzy zapomnieli o Bogu, aż sprawił On, że oni zapomnieli o swoich duszach. Proszę. Jeżeli nie będziesz brał od siebie odpowiedzialność, to Bóg za ciebie odpowiedzialności też nie weźmie. Jeżeli ty zaraz będziesz zatwardzał swoje serce, to On Ci pomoże w tym, abyś i zapomnił je, Jego samego, Twojego Stwórcę. Bardzo, bardzo, bardzo niebezpieczna sytuacja. Oni są ludźmi występnymi. Nie są równi mieszkańcy ognia i mieszkańcy ogrodu. Mieszkańcy ognia triumfują. Ogrodu, przepraszam, triumfują. Jeśli by ob- objawili ten Koran na jakiejś górze, zobaczyłby ją pokorną, rozerwaną ze strachu przed Bogiem. Tutaj tak się stało, jak nie, nie wiem, czy pamiętacie, za czasów proroka Musa, alejhi salam. On chciał zobaczyć Allah subhanahu wa ta'ala. On powiedział, że w tej wymiarze mnie nie możesz zobaczyć, w tej rzeczywistości. Natomiast pozwól, że się objawię górze. I górza się rozkruszyła. Nie wiem, czy pamiętacie, rozkruszyła się na kawałki. Te przypowieści podajemy ludziom, którzy może oni się zastanowią. Znowu, zastanowienie tutaj to nie chodzi o kognicję, to chodzi o duchowe uruchomienie swojej kognicji, żeby rozpoznać Allah subhanahu wa ta'ala. On jest Bogiem. Nie ma Boga jak tylko On. Król przenajświętszy, pokój, wierny, zachowujący, potężny, przemożny, wyniosły. Chwała niech będzie Bogu. On jest ponad to, co dają mu jako współtowarzysze. On jest Bogiem, Stworzycielem, Twórcą kształtującym. Do Niego należy największe imiona, głoś Jego chwałę, to co jest w niebiosach i to, co jest na ziemi. Zachęcam Was, żebyście wrócili do tego ostatniego ajatu i zobaczyli akapitu i zobaczyli, jakie to są piękne imiona i połączyli się z tymi imionami i zastanowili się, dlaczego właśnie te imiona, a nie inne są, są wspomniane. Al-Halak, Al-Musawir, Al-Samar, Al-Husna, um, um, Al-Hakim, przepiękne imiona. A na razie żegnam się z Wami i zobaczę się następnym razem. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.